Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Skyrim i zapraszam was na czwarty odcinek na Pikselowej Krainie. Jej! Dobra. To jest odcinek, którym nagrywam sam, ponieważ chciałem wam pokazać, co jest na serwerze, coś się zmieniło. Bardzo dużo się zmieniło. Dobra, tutaj jest Sparta. To jest oficjalny spawn. Okej. Tutaj jest domek Adamu, ale chyba on już nie gra, ponieważ go strollowaliśmy w poprzednim odcinku. Idźmy dalej. Tutaj mamy mostek, który daje nam przejście do już jakby miejscowości, do wszystkich domków. To jest domek Lubilena. Jeszcze nieskończony, ale już robi go. Dobrze. Tutaj jest domek Gousa. Chodźmy do niego. Co on tutaj ma? Chyba nic. On też nie miał nie grać, ponieważ spadł do lawy i stracił wszystkie swoje rzeczy, ale chyba gra jeszcze. Dzisiaj go widziałem. Nic tutaj nie ma zbyt dużo. Dobra. Chodźmy troszkę, cofnijmy się. To jest domek Minecraft Czecha i Matiego. Niestety ich nie ma na serwerze. Dobra, zejdziemy na dół. Tutaj redstone, który ja im tutaj ładnie zrobiłem. Bardzo ładny wystrój. O, widzę kowadło. No, jak widzicie, tutaj nawet jest automatyczna farma. Okej. Idziemy dalej. Teraz pokażę wam mój domek. Zamknę tutaj też. Okej, idziemy do mojego domku. Oj, laga złapałem. Dobra, pójdźmy po drodze. A więc to jest mój domek. Najpierw wchodzimy sobie, pójdziemy do magazynu. W magazynie, jak widzicie, troszeczkę rzeczy. Może i niezbyt dużo, ale zawsze coś. To teraz idziemy do domku. Jak widzicie, nawet jeszcze nie do końca niedokończony, ale już mogę nagrać. Tutaj mam itemy, które wyruszam do kopalni. A tutaj bardziej z cenniejszych rzeczy. Dobra. Tutaj mamy piecyki, workbencha. Tutaj mamy ładny widok na magazyn. Nie no, ale widać domek Lubilena. Niedokończony jeszcze, ale okej. Idźmy dalej. Dobra, do świątyni.
Tu jest świątynia Prucho. Inaczej Cześka. Czesiek Gaming, tak? Tutaj jest. On ma farmę arbuzów, widzę. Dobrze. Tutaj, dobra. No, jak widzicie, to jest jego pokój. To jest bardzo ładnie hit jesieni. Z ściany z dirtu, czyli z ziemi i z piasku. No, bardzo ładnie. Dobra, idziemy dalej. To jest wieża Itesiego, tak mi się dobrze wydaje. To jest jego enchanting tak samo. To jest chyba też jego. Tak, to jest też jego. Dużo ma. Tak, to jest jego. To jest, nie wiem, może będzie tabliczka, ale chyba nie ma. Nie wiem. O, proszę. Ktoś chyba komuś strollował domek. Lub tak to powinno być. O, nie mogę przeskoczyć. Dobra. Idźmy dalej. Tak, jeszcze powiem tutaj bardzo dużo roboty na te ścieżki, dużo jest zrobionego. Tutaj gratuluję Czechowi, Minecraft Czechu, który to zrobił sam. Dobra, tu jest kopalnia publiczna. Widzicie? Gdzieś tu zombiaka słyszę, ale trudno. Idźmy dalej. Tutaj już na razie ścieżki nie ma, bo na drugiej wyspie też są domki. Tutaj chyba ktoś się będzie budował. A, jeszcze tutaj. No, strzela we mnie. Nie mam miecza przy sobie. Tutaj jest domek Akama, jak widzimy jest AFK. Szkielet mnie goni. A, dobra, skillofa go. Okej. Zjedzmy sobie coś. Dzisiaj Ksyfu i Ksewis dołączyli na ten serwer. Okej. Tutaj pójdziemy sobie do ekspiarki. Może ktoś jest. Tutaj mamy ekspiarkę. Dużo też z niej korzystam. Każdy z niej korzysta przeważnie, kto chce poekspić, jak wiadomo. No i widzicie tutaj zombiaczki się nam spawnują. Dobra, idźmy dalej. Teraz zaraz wyjdziemy. Okej. Idziemy, idziemy. Chcę sam ten nagrać odcinek, ponieważ chcę być na spokojnie sobie. Ktoś we mnie strzela.
O, tutaj ktoś się też robi. Nie mam pojęcia kto, może Syfu. Którego nie ma. Akam też wyszedł. Tutaj jest też ktoś się buduje i nie wiem, kto to jest, a jest tabliczka, może będzie napisane. Pająk nie wbije. Szósty level. Tak, muszę iść sobie poekspić. Na polskim gram, zapomniałem ustawić. Nie, ja nie widzę tej tabliczki, kurde. Trudno. Nić, przyda się. Jest oczywiście anty-creeper, że jak wybuchnie, to nic nie zrobi. Wybuchnie w końcu? Dobra. Czy są jeszcze jakieś domki? Są, ale jest ciemno i zaraz zginę. Jeszcze mogę wpisać homa na szybkości. Jeżeli chcecie grać na tym serwerze, trzeba mieć minimum 150 widzów chyba, lub około tam 130. Najmniej chyba. I oczywiście pisać do Minecraft Czecho, to jest admin, lub do Matiego, lecz lepiej do Minecraft Czecho, bo on też nagrywa. I dobra. Nie, tu nic nie ma. Jakaś wyspa. Kopalnia. Dobra. Albo home. Co? Nie mogę? Aha, chyba nie jestem na... Nie wiem. A, mam włączony czat. No wiadomo. Okej, dobra, to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Szlaga złapałem. Nie, dobra. Aha, jeszcze pokażę wam tutaj moją farmę zboża i trzciny. Jeszcze będę miał ziemniaczków, marchwi i arbuzów, ale to jeszcze nie teraz. Dobra, a więc trzymajcie się. Cześć. Creeper!